Hej, witajcie wszyscy. Pierwsza w Polsce Arona z otwieraną elektrycznie klapą. Dziękuję, dobranoc.
Ok, moi drodzy, niespecjalnie zagłębiając się w schematy, schemaciki, powiem Wam, co, gdzie i trzeba podłączyć. Powiem Wam, jak zdjąć obudowy, jak dostać się do instalacji, a zobaczycie resztę po prostu już finalnie złożoną. No, natomiast tak, żeby zacząć od tego, musimy zakupić sobie zestaw elektrycznie podnoszonej klapy do Golfa 7 i delikatnie ją przerobić. Będziecie mieć wszystkie przebitki, będziecie mieli pokazane, jak to zrobić krok po kroku. Siłowniki z Golfa 7, jak widzicie, tak się prezentują, tak się komponują tutaj z sylwetką Seata Arony. Otwierają klapę w ten sposób, w taki sposób, jak wymagamy. Ja mam 1,80 m wzrostu, wchodzę pod klapę bez najmniejszych problemów. I składają się tak samo, mieszczą się w te wnęki. Te wnęki są duże, mają taki kształt, jak widzicie, trochę bananowy i są trochę węższe niż na przykład w Kamiku. Są węższe nawet niż w Volkswagenie T-Crossie. W T-Crossie są trochę krótsze, natomiast są dużo szersze. Będziemy potrzebowali zdjąć tą osłonę, będziemy potrzebowali zdjąć osłonę boczka, zdjąć tutaj tą osłonę. Są to wszystko elementy, które są wypinane na klipsy. Nie ma ani jednej śrubki. Będziemy też potrzebowali dostać się tutaj, sorry za brud, pod schowkiem, tutaj pod włącznikiem świateł mamy moduł Gateway i tam będziemy potrzebować przejściówkę. Tą przejściówkę, link do przejściówki Wam zostawię. Będziemy się podłączać do kanu komfortu. Tu będziemy musieli odblokować tą obudowę. O, klik, klik. I tutaj dostaniemy się do skrzynki bezpieczników. Tutaj w skrzynce bezpieczników będziemy podłączać zasilanie, czyli plus. Tam widzicie, jest ta osłona. Ona też będzie zdjęta. Ta wiązka od kanu komfortu oraz od zasilania będzie szła tutaj progiem od strony kierowcy. W tym miejscu będziemy szukać przewodu masowego. On tam jest stały. Jest kilka punktów masowych w całym aucie i będziemy podłączać masę. Czyli mamy już plus, minus oraz sterowanie z instalacji elektrycznej samochodu. Następnie tutaj będziemy musieli się przeprowadzić tym peszlem do środka, do wnętrza klapy bagażnika. Tu jak widzicie, ja sobie wyjąłem, pokażę Wam, jak z drugiej strony to wygląda, tam wprowadziłem kable. To jest ten odbój.
W zaleceniach, w instrukcji obsługi od Golfa pisze, żeby tutaj się wkręcić. Ja nie chcę robić dziur, więc demontujemy to i tędy będą przeprowadzone przewody. Mam już, jak widzieliście, uszczelki do tego zamontowane. Demontuje się normalnie tutaj odpinając te siłowniki jakimś śrubokrętem. Następnie będziemy demontować tą osłonę, tam będziemy instalować sterownik, okablowanie, będziemy się podłączać do zamka, jak również do przełącznika, który jest tutaj na klapie, żeby reagował po prostu na nasze naciśnięcie, będzie się podnosić klapa. Natomiast będziemy też demontować ten element, będziemy wyciągać cały ten plastik i tu będzie sterownik dociągający zamek. I w zasadzie, jeżeli coś pominąłem, to Wam później dorzucę jeszcze do tematu. W skład zestawu wchodzą następujące rzeczy. Główna rzecz to siłowniki. Tu mam tylko jeden. Założyłem dla porównania. Zobaczcie, to jest zwykły. Długość jest praktycznie ta sama. Minimalnie dłuższe są te seryjne. Natomiast głównie chodzi o to, w jakim stopniu składa się ten elektryczny. Większość siłowników jest po prostu za długich i nie mieszczą się po zamknięciu klapy. To jest największa wada. To jak widzicie, to jest główna część. Obydwa siłowniki są tej samej grubości, tej samej średnicy. Ten prawy, opisane są. Prawy ma jedno gniazdo, lewy ma dwa gniazda, jedno sterujące, drugie zasilania. I pasują bez obcierania żadnego. Kolejną rzeczą, która jest do zmiany, jest to ucho, które jest montowane w pasie tylnym i seryjnie jest ono stałe, jest elementem wystającym tylko. Natomiast tutaj po zamknięciu się zamka, sygnał zamka, że jest zamknięty. Następnie centralka wysyła sygnał do mechanizmu, tu jest silniczek, który pociąga i dociąga nam dodatkowo w tamtą stronę zamek. I to jest taki efekt, że klapa przez pewien czas nie jest domknięta, następuje domknięcie klapy. Tu jest instalacja z dwoma wtyczkami, sterowanie i zasilanie, jak mniemam. I tu mamy Tu mamy wtyczkę. Głównym elementem całego układu jest ta centralka. W niej jest zamontowany głośniczek. W niej jest cały opis oraz instalacja, który przewód do czego podłączyć. Ona jest montowana wewnątrz klapy na tym stalowym elemencie ze śrubkami. Do zestawu dostajemy oczywiście instrukcję szybki start. No, taka mała reklama, co, jak to działa. Szybki start, jakie są funkcje, jak zaprogramować. Niestety jest po angielsku, ale to nie jest chyba problem. Dodatkowo do tego zestawu dostajemy dwa przyciski. Jeden montowany na klapie od wewnątrz, to jest on. I oczywiście przejściówka do niego, on tutaj jest rozpinany, cała instalacja jest rozpinana. Przewód od przycisku idzie do centralki jako jedna z kolejnych rzeczy. Oczywiście siłowniki również idą do centralki. Tu już jest trochę przerobiony, ponieważ ten peszel gumowy był tutaj na tym przewodzie, ale on mi nie jest potrzebny. Ja tutaj zamontowałem sobie takie uszczelki zakupione. Jest to uszczelka dokładnie zaworu napełniającego. Trochę przerobiłem je. Dlaczego to przerobiłem? Ponieważ według instrukcji tutaj producenta powinienem zrobić otwór w klapie wiertełkiem, tym dremelkiem, żeby tam wprowadzić przewody. Ja nie będę robił żadnych otworów, natomiast są tam elementy odbojów w miejscu, gdzie kończy się siłownik, zaraz za nim jest ten element odboju. Wykręciłem ten element odboju, dobrałem odpowiednie, jak widzicie, uszczelki i przez ten element odboju będzie przeprowadzony przewód. Dosłownie będzie tyle go wystawać i będzie od razu wchodzić w klapę bagażnika. Następną rzeczą, która jest dostarczona, są to elementy mocowania siłowników. Natomiast tu w tym wypadku nie są potrzebne, ponieważ miejsca mocowania oryginalnego siłownika są dokładnie takie same, więc nie ma konieczności zmiany tego. Być może wykorzystane będzie to do otwierania klapy przedziału silnika, komory silnika. Nie jest wykluczone wcale. Następnym elementem i tak naprawdę wiązką główną jest ta owa wiązka, którą tutaj przygotowałem sobie, rozłożyłem. Jest ona wieloelementowa. Jest to wiązka, która idzie z przedziału, z kabiny pasażerskiej i tam znajduje się przy kierownicy będzie znajdował się dodatkowy przycisk do otwierania od wewnątrz klapy bagażnika.
Tutaj mamy zworkę, bezpiecznik do podłączenia do instalacji elektrycznej. On będzie plus stały, czyli cały czas 12 V. Nieważne, czy będzie włączony zapłon, czy wyłączony, czy kluczyk w zapłonie. Tu mamy przejściówkę, wszystko jest po to, żebyśmy nie musieli oryginalnej instalacji dotykać. Oczywiście dalsza część przejściówki. Tu jest jednostka sterująca tych siłowników tego urządzenia. I tutaj kolejny przewód, który jest to przewód, który będzie nam się łączył z magistralą, z gatewayem tak zwanym. Czyli to jest taka jednostka zarządzająca urządzeniami w samochodzie i to będzie podłączone do kanu komfortu, szyny CAN komfortu, CAN high i CAN low. Tutaj z tego akurat auta, z którego ja czerpę, teoretycznie mogłoby być podłączone przez zwijacz airbagu. To jest właśnie przejściówka zwijacza airbag, ponieważ on jest też sterowany kanem komfort. Natomiast w moim wypadku będzie to podłączone poprzez ten przewód. Mam instrukcję, zaraz Wam wrzucę. Brązowy bodajże do fioletowego, biały do zielonego. Będzie opisane na ekranie. I to będzie wtyczka, która będzie podłączona do przejściówki, która już znajduje się u mnie przy gatewayu. Ona służyła mi do zamontowania systemu Side Assist. Również link do niej i widok jej Wam wrzucę. Dlaczego to jest na macie? Przy okazji demontażu właśnie osłony klapy bagażnika będzie wygłuszona klapa bagażnika matą STP Gold. Tu mi trochę zostało z nadkoli, plus dokupiłem jedną matę oraz będzie wygłuszona pianką. To jest pianka C6S i to jest pianka wielokomorowa. Ona jest, że tak powiem, otwarta. A to jest pianka K3S, wygłuszająca dodatkowo, ona jest dużo cieńsza. Zrobimy sobie wygłuszenie przy okazji klapy bagażnika. Od wewnątrz oczywiście. Następnie jak mamy ogarniętą kabinę pasażerską, przestrzeń kabiny pasażerskiej, przesuwamy się tutaj i tu mamy kolejną sieć kabli. Są to przewody, które idą właśnie do tej owej centralki, która będzie w klapie. Jeden, jedyny przewód, który nie pasuje, jest ten. Tutaj macie opis, do czego on jest. Oraz jeden przewód będzie GND, czyli masa. W samochodzie masą jest każdy element stalowy, stalowy konstrukcyjny, czyli znajdziemy jakąś śrubę, odkręcimy, obczyścimy pod nią, wkręcamy i mamy masę. Plus będzie stały, tak jak mówię, ze skrzynki bezpieczników. Stały plus jest w opisie.
I została nam jeszcze jedna tak naprawdę jedna część instalacji, a mianowicie podłączenie owej instalacji do zamka, który jest w klapie, oraz do przycisku otwierania klapy, tego na zewnątrz, tego, który w Aronie jest zintegrowany z kamerą. I jest to taka instalacja. Natomiast to jest ta instalacja, która będzie podłączona właśnie do tego sterownika tym przewodem. Natomiast to instalacja jest z innego samochodu i te wtyczki są te duże. W Aronie po 21 roku są inne wtyczki. Do tego celu właśnie zakupiłem owe wtyczki. I ta instalacja, która jest tutaj, tu dostałem, nie wiem dlaczego dostałem podwójnie zdublowany ten przewód, no ale nie szkodzi. Nie wiem, czy się przyda, raczej nie. I zakupiłem wtyczki po winie, takie same właśnie jak do Arony. I po prostu trzeba przezbroić. To są te wtyczki. Zamiana będzie po prostu na te wtyczki, a tutaj w tym wypadku zamiana na te wtyczki. I w zasadzie to jest całość tego interesu. Jeszcze powiem tak, to miało być do wywiercenia w karoserii, dokładnie w klapie bagażnika dwóch otworów, nie będzie używane. Natomiast ten będę używał, ponieważ on jest średnicy 16 mm i on będzie użyty do wywiercenia otworu w poszyciu klapy bagażnika, czyli będzie tak jak się otwiera przyciskiem, czy zamyka przyciskiem klapę bagażnika od wewnątrz, oraz będzie służył do wywiercenia otworu przejściowego do kolejnego przycisku, który będzie w kabinie pasażerskiej. Jak widzicie, to się odkręca, robi się ten otwór, przekłada się to, zakręca się tym plastikową nakrętką i mamy zamontowany przycisk. Jeszcze nie wiem gdzie, ale będzie. Tak więc ten dremelek służy do tego. Mamy tutaj całą centralkę. W centralce będą zajęte wszystkie otwory, wszystkie wtyczki, za wyjątkiem tej jednej, ponieważ ten zestaw nie zawiera otwierania, inteligentnego otwierania ruchem, czyli tak zwany ten ruch nogą pod zderzakiem. Rozważę to, jeżeli wszystko będzie działać, to rozważę instalację również dodatkowo tego. Co będzie nam potrzebne w takim razie do instalacji? Oprócz trochę chęci i zapału. No wiadomo, jeżeli się nie czujemy na siłach, to zlecamy to komuś. Na pewno nożyk, bo będę tą instalację przerabiał.
Szczypce do zaciskania przewodów, taśma parciana do zarobienia fajnie tych przewodów. Tak jak tu wspomniałem, uszczelki, żeby zmienić uszczelki wychodzące z klapy. Nie chcę, żeby mi się woda dostała do środka klapy. Termokurczka na przewody do demontażu wszystkich elementów plastikowych, bo będziemy musieli poprowadzić przewód z kabiny pasażerskiej do bagażnika, więc musimy zdemontować próg od strony kierowcy. Będziemy musieli zdemontować poszycie bagażnika z lewej strony oraz osłonę słupka C, bo będziemy musieli przeprowadzić przez ten peszel, który wychodzi w klapę bagażnika. Będziemy musieli przeprowadzić te oto przewody. Tak więc dalej będziemy potrzebowali właśnie tych łyżek plastikowych. Będę potrzebował miernika, multimetru, żeby zmierzyć, gdzie jest plus stały, oraz do przerobienia tej wiązki przydadzą się na pewno wyjmaki do przewodów. No i takie podstawowe narzędzia jak właśnie szczypce, jak śrubokręt. Śrubokręt będzie służył głównie do tego, żeby zdemontować tutaj tą zaślepkę zabezpieczającą do wyciągania zabezpieczeń tych mocowań kulowych siłowników. I w zasadzie mamy cały zestaw.
No a więc tak to wygląda po podłączeniu. To złącze zostaje wolne. Tutaj dochodzą jeszcze dwa dodatkowe złącza do lewego siłownika, który jest zamontowany w samochodzie, tak jak wcześniej wspomniałem. Wszystko montujemy. W ostatnim kroku po podłączeniu następuje kalibracja. System się uzbraja. No i będziemy patrzeć i obserwować, jak to się sprawdzi.
Tu już jedna jest zrobiona. Tak jak mówiłem, były dwie zdublowane. Tu już jest zrobiona, założone kostki pasujące do Seata Arony, męska, żeńska. Ta kostka jest do ponownego użytku, ponieważ używam właśnie tych owych narzędzi, wyjmaków tak zwanych, więc wszystko wychodzi, tykamy. Nie pozapinałem jeszcze, bo to wszystko po finalnym montażu, jeżeli będzie działać, to będziemy po prostu zatykać. I tak jak widzicie, teraz będę się brał za te duże kostki. One są trochę na większych kostkach tutaj, czteropinowe, te są dwupinowe, te są czteropinowe. No i przekładka i zostaje jeszcze getaway kan komfortu.